Tomek, długo trzeba było czekać na twój powrót do pilskiej Polonii.
No, to można tak powiedzieć. <laughs>
Ja pamiętam te 14 lat temu moje serce krwawiło, bo był taki eksodus pilskiej Polonii, między innymi Jarek Hampel, Robert Miśkowiak, no i w końcu nasz Gapa, Tomek Gapiński zdecydował się na odejście z Piły. Pamiętasz tamten czas?
Pamiętam, no zostaliśmy, można powiedzieć, do końca, tak? No, brzydko to nazwę, ale spadliśmy z tej Ekstraligi. I no ciężko nam było, wiadomo, akurat bodajże wtedy kończyłem wiek juniora, no i chciałem dalej gdzieś tam podwyższać swoje umiejętności, zgłosił się Wrocław i no i zmieniłem barwy klubowe, tak? Też mi było to ciężko, bo nie wiedziałem, jak to będzie. Był to ciężki okres dla mnie również, ale zmieniłem i jeździłem w Ekstralidze no, kupę czasu.
Kondycja pilskiej Polonii nie była wtedy dobra, nie była najlepsza. Dzisiaj po prezentacji pilskiej Polonii mam wrażenie, że widać, że klub zdecydowanie się odbudował.
Mam taką nadzieję, tak? I zresztą to widać, czy po klubie, czy po kibicach, tak? Wszyscy żyją, można powiedzieć, z powrotem tym żużlem, jak właśnie w tamtych latach, więc się cieszymy i my zrobimy wszystko ze swojej strony też, żeby były fajne widowiska w Pile, pomimo że były w zeszłym roku super, bo zdążyłem już przeanalizować wszystkie mecze z zeszłego sezonu, co wyprawiał Norbert i Michał, więc wiem już mniej więcej co i jak. <laughs> Pomimo że wychowałem się tutaj tak, to ten tor się troszkę zmienił, ale myślę, że już szybko dojdę do ładu i do składu.
Mówisz, że analizowałeś to, co w minionym roku działo się w Pile. Ja z kolei analizowałem twoje sezony, kiedy reprezentowałeś kluby inne niż pilska Polonia. Bardzo udany sezon w Bydgoszczy, współpraca, pamiętna współpraca z Rafałem Kowalskim i też kilka bardzo nieprzyjemnych kontuzji. Miniony rok całkiem przyzwoity, jeżeli chodzi o średnią biegu punktową, ale w Pile twój występ nie był pierwszych lotów.
No nie był pierwszych lotów, można to bardzo dobrze, tak? Też można teraz tak po części stwierdzić, bo Piła by przegrała więcej, tak? Gdybym ja zdobył te parę punktów więcej. Nie był to rewelacyjny występ, nie był to też Bóg wie jak tragiczny, ale gdzieś tam pogubiłem się w połowie meczu. Na ostatni wyścig zmieniłem motocykl, już było o wiele lepiej, gdzieś tam z Bjarne Pedersenem, pamiętam, walczyłem o zwycięstwo, no ale to też taki stres był, tak? Wrócić po tylu latach do Piły i jeszcze w innym klubie, także oczywiście chciałem pojechać dobry mecz. Wyszło właśnie jak wyszło. Myślę, że w tym roku będzie na pewno lepiej zdecydowanie w Pile.
Czy twoje podudzie jeszcze czasami się odzywa? Przypomina tobie o przykrych zdarzeniach?
Ach, wspomniałeś o tych kontuzjach. Tych kontuzji było sporo, tak? Ostatnia to mój feralny obojczyk. Miałem bodajże 7 czy 8 zabiegów operacyjnych, tak? Non stop gdzieś tam coś nie grało, było źle zrobione i I z tym obojczykiem męczyłem się przez dwa sezony, tak, jeździłem, ale strasznie ciężko się jeździło, bo ten obojczyk cały czas bolał, gdzieś tam te kości się przestawiały i po chyba bodajże którymś tam turnieju w Niemczech, tak, też upadłem, ten obojczyk zaczął mnie jeszcze mocniej boleć. Udałem się do Puszczykowa i tam już poskładano, zreperowano, poskręcano na blachy, na śruby i ten obojczyk w końcu jest no, zdrowy, można powiedzieć, i nic mi już nie dolega. Udo było złamane, 6-7 miesięcy wycięto, można powiedzieć, z życia, no ale dzisiaj jest wszystko okej.
To zostawmy te przykre sytuacje z boku, wróćmy do zbliżającego się sezonu. Wracasz do Piły w chwale i w glorii. Zostałeś nowym kapitanem pilskiej drużyny. To na pewno przyjemne.
Tak, przyjemno. No, chłopacy tak zdecydowali. Bardzo im za to dziękuję, za zaufanie, tak? Ja będę się starał wypełniać to jak najlepiej, jak tylko będę potrafił. I będę się zajmował tym, czym kapitan się zajmuje. <laughs>
Liczą na ciebie na pewno koledzy z drużyny, liczą na ciebie kibice, działacze, trenerzy, ale ja często czytając rozmowy z tobą publikowane choćby na stronach internetowych, często czytam, że jesteś zawodnikiem, który bardzo chętnie i bardzo skutecznie pomaga młodszym kolegom.
No, młody już też nie jestem, także no, pomagam tej młodzieży. Tutaj z Kacprem Grzegorczykiem współpracujemy, znaczy na sali ogólnie w przygotowaniach. Na tej zimy przyjeżdżałem tutaj do Piły, szkoliliśmy tą naszą młodzież trochę z trenerem Januszem Michalisem, bo początek był ciężki, ale można powiedzieć, że wytrenowaliśmy tę młodzież na tyle, na ile się dało, a myślę, że efekty będą na torze, bo przepracowali to fajnie i ta ich kondycja fizyczna jest już super, więc oby tylko teraz zdrowie dopisywało, to sukcesy też przyjdą.
To kapitanie, kończąc naszą rozmowę, muszę zadać pytanie, które od dawna chodzi mi po głowie, a nigdy go tobie nie zadałem. Co stanęło na przeszkodzie, abyś już w minionym roku reprezentował barwy Polonii Piła? Było bardzo blisko.
Nie, nie, nie. No tak, było blisko. No, byliśmy praktycznie już w porozumieniu, tak. Tutaj powiem z Tomkiem Żentkowskim, tak, bo z Tomkiem przeprowadzałem wtedy rozmowy, byliśmy praktycznie dogadani. Ale ja Tomkowi powiedziałem, że chcę startować w Ekstralidze, jeśli będzie klub z Ekstraligi, to chcę startować w Ekstralidze, a my z Tomkiem rozmawialiśmy dosyć wcześnie, bo zaraz po zakończonym sezonie. Odezwał się Rybnik, tak, przeprowadziliśmy rozmowy bodajże przed świętami i doszliśmy do porozumienia, ale nie został podpisany kontrakt, tak? I gdzieś tam przy końcówce tego okresu transferowego no wyszło co wyszło, gdzieś tam nie podpisałem tego kontraktu w Rybniku, a Piła już miała zamknięty skład, więc podpisałem, zostałem, można powiedzieć, w klubie Stali Gorzów, a następnie zostałem wypożyczony do Orła, także tak wyglądała ta sytuacja.
Co się odwlecze, to nie uciecze.
Tak jest.
Witaj znowu w Pile.
Dziękuję. I zapraszam na stadion.